W zamierzchłych to było czasach, gdy naszą krainę porastały jeszcze nieprzebyte puszcze, nietknięte stopą wędrowca, a ciągnące się aż po niknący w oddali horyzont. Pachnąca żywicą i dzikim miodem puszcza śpiewała głosami wszelkiego ptactwa, a w leśnych oparzeliskach, w gęstwie świętych mateczników przemykał zwierz rozmaity, hojny dar matki natury. Nas, ludzi, było w ten czas jeszcze bardzo niewielu. I radzi, nie radzi, stawać musieliśmy sposobem naprzeciw tej dzikiej przyrody. Ja jestem łowcą i mieszkam w urokliwym siole nad brzegiem jeziora. To zajęcie czynił mój pradziad i dziad. A ludziska mawiają, jakobym od łowów był uzależniony. Hmm. Na Swaroga. Może i trochę racji w tym jest. Ja dostarczam zwierzyny, a w zamian otrzymuję wszelkie inne dobra od poddanych naszego knezia. I o tychże dobrach i sposobach ich pozyskania chciałbym wam dziś, moi mili, opowiedzieć. Drewno. Bodaj najważniejszy materiał, z jakiego korzystamy na świecie. Obaj żyjemy lasem. Ja korzystam ze zwierząt, Jacek z drzew. Jacek zna drzewa bardzo dobrze, wie, które na co się nada, z którego zrobić stół, a z którego łódź, które najlepsze na dzieże, a które na beczkę. Umie zrobić mocną tarczę oraz wie, jak i z czego postawić dom. A domu właśnie mi brakuje. Jacek jest cieślą, specjalistą od drewna. Mieszka w naszej osadzie od dawna. Z dziada pradziada jego rodzina zajmowała się drewnem. Powiadają, że jego pradziad obalił pierwszy dąb na polanie, na której stoi osada. Z drewnem nie jest taka prosta sprawa. Zanim Jacek podejmie pracę, idzie do lasu, by zdecydować, które z drzew zdatne jest bardziej. Czy dąb, czy olcha. Patrzy też na drzewo i już w głowie mu się rodzi, co z jakiej części będzie mógł zrobić. Dąb mocny jest, twardy. Można podwalinę do domu z niego zrobić, stół dobry, ławę.
Olcha znowuż na tarczę lepsza, albo lipa. Miękkie ma drewno, które niechętnie toporowi się poddaje. Buk pali się dobrze i ciepła dużo daje. Osika kopci straszliwie, ale do wędzenia najlepsza. Kiedy drewno już odcięte jak trzeba, mus okorować. Pracować trzeba szybko, póki mokre. Ostrą siekierą cieśla zdejmuje korę. Warto oddzielić łyko, można z niego zrobić sznury. Od czoła cieśla nacina kłodę i rozdziera ją klinami. Praca ta wymaga precyzji i uwagi. Czuwania, by drewno nie pękło tak, jak ma włókna z natury skręcone, a tak, jaka jest wola człowieka. Z rozdartego pniaka oddzielić trzeba grubą drzazgę. Tą dopiero równać najpierw siekierą, a potem ostrym ośnikiem. Praca zajmuje dużo czasu, ale koniec końców otrzymujemy równą deskę. Jeszcze kilka takich i będzie można składać tarczę. Podobna praca przy dzieżach. Najpierw kłodę rozedrzyj, potem równaj. Siekierą kształt pożądany nadaj. Na koniec ciosłem dziej, by misę wyżłobić. To robota, którą jak cieśla zaczął, tak skończyć musi. Niedodziana dzieża niechybnie pęknie. Cieśla nigdy nie ma za mało roboty. A już jak trzeba chałupę budować solidną, wygodną, by całą rodziną mieszkać. Drewno. Ileż można z niego zrobić? Narzędzi, łodzi, naczyń, wozów, palisad, drzewców, chałup. A ciepło w nim i przytulnie, i zdrowo. Jesteśmy ludźmi z polan. Leśnych polan.